Leon Edwards to aktualny mistrz kategorii półśredniej U F C. W następnym pojedynku Rocky zmierzy się z mocnym Belalem Muhammadem. Będzie to druga walka obu panów w oktagonie. Przed ich starciem na U F C trzysta cztery w mediach społecznościowych pojawiło się wideo, na którym Leon Edwards lewym kopnięciem trafia piłką do kosza z całego boiska. Wyjątkowy trickshot, który nie wiadomo, czy jest prawdziwy, czy też wideo jest przerobione, możecie zobaczyć i sami ocenić.
Morning run.
Sean O'Malley kolejny raz publicznie zaatakował Conora McGregora, który niegdyś był jego idolem. Suga zarzucił The Notoriousowi, że ten potrzebuje odwyku i nie jest już topowym sportowcem. Na swoim profilu na X wyznał: Nikt nie uważa Conora za GOATA, najlepszego zawodnika w historii. Rozrywka? Tak. Umiejętności? Nie. Ma naprawdę dobrą lewą rękę. Chujowe cardio, słabe jiu-jitsu, jest nieco atletyczny, słaby mentalnie. Uzależniony od narkotyków, potrzebuje odwyku. Bilans jeden cztery w ostatnich pięciu walkach. Nadal jestem fanem, mam nadzieję, że stopa już wyleczona. Marcin Tybura jest zdania, że Tom Aspinall, tymczasowy mistrz, jest obecnie najlepszym zawodnikiem wagi ciężkiej w U F C. Zdaniem Polaka Anglik mógłby pokonać Jona Jonesa, aktualnego czempiona królewskiej kategorii. W rozmowie z Patrykiem Prokulskim dla T V P Sport Tybur stwierdził:
Wydaje mi się, że, że, że tak czy siak dobrze zrobiło, że to nie jest, że o tej dywizji się cały czas mówi i coś tam się dzieje, że Tom Aspinall jest bardzo, bardzo mocnym zawodnikiem i wydaje mi się, że jest teraz najlepszy w wadze ciężkiej i że, i że pewnie mógłby pokonać Jonesa. Też zależy to od, od, od dyspozycji Jonesa oczywiście, nie? Ale pewnie mógłby pokonać Jonesa. Ale no jakby no czegoś mu pewnie jeszcze trochę brakuje do tego, żeby być taką gwiazdą jak Jon Jones czy, czy nawet Stipe Miocic. Tak mi się wydaje. Ja, ja, ja takie mam poczucie, że o, ktoś ostatnio właśnie powiedział w wywiadzie, że on nie ma tej, tej aury jeszcze takiej ten. No i, no i podejrzewam, że gdzieś, gdzieś, gdzieś musi to zbudować, żeby, żeby być taką postacią, więc z perspektywy czasu oceniam to na plus, te przejścia.
Tom Aspinall jest zdania, że walka z Curtisem Blaydesem jest dla niego trudnym stylistycznie starciem. Anglik zamierza jednak zdominować Amerykanina, aby jego zwycięstwo odbiło się głośnym echem w świecie M M A. W rozmowie dla U F C Aspinall powiedział: Curtis jest naprawdę dobry, stylistycznie walka z Blaydesem jest dla mnie najtrudniejsza, nie będę tego ukrywał. Dodał też jednak, że chce wygrać w efektowny sposób. Od pierwszej sekundy będę szukał skończenia, chcę pokazać światu, jak całkowicie rozjeżdżam Curtisa. Do pojedynku dojdzie podczas gali w Manchesterze, co cieszy Aspinalla. Obrona pasa w Manchesterze jest spełnieniem marzeń. Wszedłem do tego sportu dla takich chwil.
Curtis Blaydes zwrócił uwagę na charakterystykę walki w wadze ciężkiej. Chce, aby fani pamiętali, że w tej kategorii w grę wchodzi potężna, nokautująca siła, jak powiedział w rozmowie z M M A Fighting. Chciałbym, żeby ludzie brali to pod uwagę, kiedy oceniają lub krytykują zawodnika z wagi ciężkiej. Mówią, och, został znokautowany, co za słabiak. Nie, to zawodnik z ciężkiej. Jeżeli oglądaliście walki O'Malley versus Vera na U F C dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć, gdyby to było w wadze ciężkiej, nie trwałoby to pięć rund. Obiecuję, tak jak O'Malley uderzał Verę, to nie potrwałoby nawet dwóch rund. Po prostu nie uderzają tak mocno. Ngannou do organizacji P F L dołączył ponad rok temu, jednak do dnia dzisiejszego nie zadebiutował jeszcze u pracodawcy. Popularny Predator stoczył natomiast dwa duże pojedynki w boksie. W podcaście Joe Rogana Ngannou podał orientacyjny termin walki w organizacji P F L. Kameruńczyk wspomniał o gali w Arabii Saudyjskiej i dacie dziewiętnastego października, jak i o debiutanckie starcie. Rywalem Francisa ma być Renan Ferreira, mistrz wagi ciężkiej organizacji P F L. O bokserskim pojedynku pomiędzy youtuberem Jake'iem Paulem a zawodnikiem B K F C Mike'iem Perrym wypowiedział się Darren Till. Anglik, który chętny jest na walkę z nimi oboma, nazwał to starcie dziwnym, wręcz ustawionym. Till w rozmowie z Submission Radio mocno skrytykował poziom tego bokserskiego starcia. Z tych fragmentów, które widziałem, to było okropne. Nie spodziewałem się tak niskiego poziomu ze strony Perry'ego. To był boks na niskim poziomie. Jake Paul był zmęczony po jednej rundzie. Jebać go. Szczerze mówiąc, nie wiem, co Mike wyprawiał, co on tam wyprawiał. Kurwa, potykał się o własne nogi i tak dalej. Ciężko mi to skomentować, nie jestem pod wrażeniem. Jake był fatalny i Mike również. Anglik zaryzykował nawet stwierdzenie, że walka Paula z Perrym była na tyle dziwna, że mogła być ustawiona. Mówiąc całkiem szczerze, to była dziwna walka. Dziwny pojedynek pomiędzy nimi dwoma. Mam wrażenie, że to wszystko było sztuczne, ukartowane. Perry rozbija tych gości, pierze ich na kwaśne jabłka. Rozumiem, Jake Paul jest czterdzieści funtów cięższy, jest duży i silny, potrafi wyprowadzić cios. Niech mu będzie, robi się coraz lepszy, ale Jake zmęczył się po jednej rundzie. To nie wyglądało dla mnie normalnie. Szczerze, to nie wyglądało normalnie. Michael Bisping w ostrych słowach skomentował ostatni występ Jake'a Paula w ringu bokserskim przeciw Mike'owi Perry'emu. Bisping był bardzo krytyczny wobec techniki Paula oraz przywoływał słowa Conora McGregora na swoim kanale na YouTubie. Na swoim kanale na YouTubie Michael Bisping powiedział: Ktoś tego samego rozmiaru, tak samo zbudowany, z taką samą siłą i tak doświadczony, przejechałby się po Paulu bez problemu. Był bardzo niepoukładany, plątał się o własne nogi po całym ringu, rzucał cepy. To było dzikie i nieostrożne. Ten g***ny cyrk jedzie dalej. Jake Paul wyzwał Alexa Pereirę. Jake Paul mówi, że chce się sprawdzić, więc wyzywa Alexa Pereirę, z którym, jak doskonale wie, nigdy nie zawalczy, więc oczywiście wyzwał właśnie jego. Jake Paul poza wyzwaniem Alexa Pereiry przypomniał, że na listopad ponownie zastawiono jego walkę z Mike'iem Tysonem. Bisping kontynuował. Znowu wyzwał Mike'a Tysona. Gość ma pięćdziesiąt osiem lat. Dlaczego nie zawalczysz z prawdziwym bokserem? Ktokolwiek z czołowej dziesiątki by go rozwalił, znokautował w dewastujący sposób, trafiłby go morderczymi ciosami, a on by się tam zesrał. Wciąż nie ma do niego szacunku, bo on stosuje taktykę szkolnego prześladowcy. Różnica w rozmiarze była niezwykła.
Na temat niedawnego wyzwania rzuconego przez Nate'a Diaza w stronę mistrza U F C Leona Edwardsa wypowiedział się trener Edwardsa, Dave Lovell. Zasugerował on Diazowi, aby dla własnego dobra zostawił ten sport w spokoju i skończył karierę. W wywiadzie dla Submission Radio trener powiedział: To wszystko jeden wielki żart, Leon nie ma czasu na tak idiotyczne zabawy w tej chwili. Szacunek dla Nate'a, że wciąż zarabia pieniądze i wciąż walczy, ale jak dla mnie, myślę, że powinien zostawić ten sport w spokoju. Przyjął odrobinę za dużo obrażeń, wiem, że teraz to był tylko boks z George, ale to wciąż dokłada obrażeń. Pamiętajcie, że ten gość ma jeszcze całe życie po zakończeniu kariery i jeżeli dalej będzie tak postępował, to z tego życia nie będzie za wiele. Lubię go, jest świetnym człowiekiem, ale czasem fighterów trzeba ochronić przed nimi samymi. Myślę, że Nate to jeden z takich przykładów. Wróćmy jeszcze do wspomnianej walki Aleksandra Volkanovskiego. Były mistrz U F C jest zdania, że to Edwards ma większe szanse na zwycięstwo w nadchodzącym pojedynku. W nagraniu zamieszczonym na swoim kanale na YouTubie przedstawił swoje spojrzenie na ten pojedynek. Wydaje mi się, że w pierwszej walce Leon był dość agresywny i teraz zapewne też tak będzie. Leon chyba czuje, że w starciu z takim zawodnikiem jak Belal może sobie pozwolić na nieco więcej. Muhammad raczej nie będzie szukał nokautu, pewnie będzie próbował klinczować. Oczywiście będzie też chciał trafiać Leona, ale mistrz raczej nie będzie obawiał się tych ataków. Wydaje mi się więc, że Leon rozpuści swoje ręce, a wówczas staje się niebezpieczny. Leon jest naprawdę dobry, nawet tylko oglądając jego treningi na tarczach widać, ile siły wkłada, na przykład w swoje kopnięcia. John Gooden, komentator U F C, jest zwolennikiem tego, aby zawodnicy bronili swoich pasów mistrzowskich i nie przechodzili szybko do innych kategorii wagowych. W przypadku szansy na walkę o pas wagi ciężkiej dla Alexa Pereiry ma jednak nieco odmienne spojrzenie. W rozmowie dla serwisu Middle Easy powiedział: Wydaje mi się, że to całkiem możliwe. Spójrzcie na to, co on osiągnął w tym roku. Zrobił to wchodząc do walk, dowiadując się o nich z krótkim wyprzedzeniem, co jest fenomenalne. Lubię, gdy ludzie bronią swoich pasów, ale gdy stajesz przed taką historyczną okazją, czy warto z niej rezygnować? Patrząc na jego wiek i sytuację sportową, zastanawiasz się nad tym, czy podobna okazja jeszcze się pojawi. Organizacja K S W przyznała trzy bonusy po gali X T B K S W dziewięćdziesiąt sześć, która odbyła się dwudziestego lipca w Łodzi. Po każdej gali organizacja K S W przyznaje bonusy finansowe za najlepsze walki, poddania i nokauty wieczoru. Tym razem przyznała dwa bonusy za nokaut i jeden za walkę. Starciem wieczoru gali X T B K S W dziewięćdziesiąt sześć wybrano walkę Wellisona Paiwy z Maciejem Kazieczką. Bonusy za najlepszy nokaut otrzymali Marek Samociuk za rozbicie Denisa Górniaka i Adam Brysz za posłanie na deski Hugo Do. Najlepsza organizacja M M A w Polsce zaktualizowała ranking kategorii wagowych po gali X T B K S W dziewięćdziesiąt sześć. Do sporych zmian doszło w kategorii piórkowej oraz półciężkiej. W związku z odejściem z organizacji Lom Ali Eskiewa spora część zawodników dywizji do sześćdziesięciu sześciu kilogramów zanotowali awans o jedną pozycję. Sobotnia wygrana zapewniła Michałowi Dominowi dostanie się do rankingu na dziesiątą pozycję.
Zawodnik ze Śląska pokonał Isai Ramosa przez techniczny nokaut w drugiej rundzie. Prawie podobny przypadek jest w dywizji półciężkiej. Organizację K S W opuścił Iwan Erslan, który zajmował pierwsze miejsce w rankingu. W związku z tym część dywizji, a dokładniej czterech zawodników, zanotowało awans o jedną pozycję. Polska marka postanowiła na piątym miejscu sklasyfikować Macieja Różańskiego. Nie byłoby w tym nic dziwnego, gdyby nie fakt, że ten zawodnik dopiero za miesiąc zadebiutuje w organizacji K S W. Karolina Owczarz, która szykowała się do pojedynku na gali X T B K S W dziewięćdziesiąt sześć, ostatecznie nie wyszła do klatki. Rywalka Polki na kilka godzin przed wydarzeniem ze względu na zły stan zdrowia nie przystąpiła do pojedynku. Ja zrobiłam wszystko jak należy, jestem osobą bardzo poukładaną, która wszystkie decyzje podejmuje na chłodno, nigdy pod wpływem emocji. Przez dziesięć tygodni wypruwałam żyły, zrobiłam tysiące kilometrów, myśląc tylko i wyłącznie o Sandrze Sukar, żeby być w pełni gotowa, zarówno fizycznie, jak i mentalnie, na walkę z nią dwudziestego lipca. W piątek rano stanęłam na wadze w odpowiednim limicie, następnie byłam gotowa stanąć w klatce naprzeciw jednej z najtrudniejszych moich rywalek, do jednej z najważniejszych walk w mojej karierze. Ba, cieszyłam się na to przeokrutnie. I nagle jeb, w dniu, w którym mam rozplanowaną każdą minutę, w dniu, w którym już kumuluję emocje, żeby za kilka godzin wyjść do klatki w pełni mentalnie gotowa, nagle wszystko się wali. Nie będę ukrywała, rozbiło mnie to emocjonalnie. Jeżeli ktoś w takiej chwili jest w stanie zapewnić siebie, że w ciągu tak naprawdę kilkudziesięciu minut, że do wieczora ułożę sobie to wszystko w głowie, zapomni o całej taktyce i gameplanie pod bardzo charakterystyczną rywalkę i ułoży nowy, super, gratuluję. Ja nie jestem, a koniec końców to ja wychodzę się bić. Marcin Różalski, były mistrz kategorii ciężkiej K S W, wykluczył powrót do swojego byłego pracodawcy. Różal zapowiedział, że najbliższą walkę stoczy na zasadach K jeden. W rozmowie z Jarosławem Świątkiem na my M M A kropka P L Różal powiedział:
Trenowanie ma jakiś tam cel, ma jakiś sens, nie? Tu już nie chodzi o samą walkę, bo walka, wiesz, że rządzi się swoimi prawami, ale o ten cały cykl, wiesz, że no, no, no to znów fajnie wygląda, no. E, nie mogę powiedzieć z kim, nie mogę powiedzieć gdzie, to, no, to jest tajemnica Poliszynela, to za chwilę wyjdzie. No ale to jest właśnie to, o czym kiedyś gadaliśmy, ta lojalność. Jeżeli ty mi coś powiesz i powiesz, żebym zostawił to dla siebie, no to ja to zostawię, tak?
To K S W, w ogóle K S W? Tyle możesz, czy nie możesz ani nawet tyle?
Yy, nie, nie K S W. Tyle mogę, nie K S W.
Borys Mańkowski udzielił wywiadu na kanale my M M A kropka P L Jarosława Świątka. Tak jak wspominaliśmy w ostatnich odcinkach, Mańkowski wrócił do treningów w stu procentach i niebawem możemy się spodziewać go w klatce K S W. Mańkowski na zadane pytanie przez prowadzącego, kiedy następna walka, odpowiedział w następujący sposób.
Wiesz co, jeszcze nic nie wiadomo, jedyne co wiadomo to to, że jestem zdrowy, jestem gotowy, a od jakiegoś czasu to był największy problem właśnie, także e, pozytywne nastawienie z racji na to, że po prostu zdrowie wróciło do normy, a nawet może trochę się poprawiło niż e, w niektórych e, okresach, w niektórych lat, w ostatnich latach, także, także czekam i zobaczymy, co to będzie.
Ale myślę, że w tym roku.
W kontynuacji rozmowy zawodnik Czerwonego Smoka wyjaśnił swoje problemy ze zdrowiem.
Zresztą nie ukrywałem, gdzieś tam też o tym nieraz rozmawiałem. Najpierw w zeszłym roku na Narodowym złamałem po prostu rękę, e, rozgrzewając się z Romanem Szymańskim i później, bo generalnie byłem tam też również dlatego, żeby właśnie móc rozmawiać gdzieś tam o jakiejś następnej walce. E, a kiedy miałem złamaną rękę, no to robiłem bardzo dużo dolnych partii ciała, po prostu, bo to mi tylko zostało do robienia. No i oczywiście przeholowałem z tym i rozpieprzyłem nogi, no. <laughs> I długo, długo je po prostu leczyłem, bardzo długo.
Na sam koniec wywiadu Jarosław Świątek zadał pytanie Borysowi, czy jest ktoś, kto może zagrozić francuskiemu czempionowi, a mianowicie Parnassowi.
siedem zero i sześć sześć. Wiesz, to jest,
siedem zero i sześć sześć.
wiesz co, zawsze to zawsze tam jest, to jest walka, nie? Tak jak chociażby Daniel Torres pokazał, że wiesz, jest, jest gorszym zawodnikiem od Saladina Parnasa, ale jednak go ustrzelił e, cepem i, i wygrał walkę, tak więc jeżeli walka miałaby się toczyć tak typowo na technicznych, powiedzmy, zasadach, to nie widzę póki co nikogo, ale patrząc na to właśnie, że to jest walka i tutaj chwila nieuwagi może spowodować twój koniec, no to oczywiście no, każdy może wygrać.
Dyrektor K S W Wojsław Rysiewski gościł na kanale YouTube'owym Klatka po Klatce Artura Mazura. Tak jak wspominaliśmy w ostatnich odcinkach, mistrz K S W Paweł Pawlak w wywiadzie z mediami tuż po K S W dziewięćdziesiąt sześć w Łodzi ogłosił, że chciałby zawalczyć z legendą K S W Mamedem Khalidowem. Dyrektor K S W wypowiedział się na ten temat. Sami zobaczcie, co miał do powiedzenia.
Co może Piotrek z Mamedem co rundę się zmieniają i walczą z Pawłem. Yy, nie wiem, wydaje mi się, że małe są na to szanse, ale znając, ale jak, tak jak znam tyle lat Mameda, to też nie zdziwiłoby mnie, jakby wykonał telefon, nie wiem, dzisiaj do, do któregoś z szefów K S W. Usiedli i się zastanowili. No, Mamed ma na pewno szczególne miejsce i w historii K S W, i, i polskiego M M A i yy, no, trudno, żeby nie brać pod uwagę też jego zdania.
Do całego wywiadu zapraszamy na kanał Klatka po Klatce, link w opisie. Podczas gali K S W dziewięćdziesiąt siedem dojdzie do starcia dwóch debiutujących w okrągłej klatce zawodników. W pojedynku tym perspektywiczny fighter z Dębicy Krystian Blezień stanie do walki z reprezentującym Francję Alwinem Loweńskim. Do konfrontacji w kategorii lekkiej dojdzie dwudziestego czwartego sierpnia w arenie Jaskółka Tarnów. Krystian Blezień rywalizuje w zawodowym M M A od roku dwa tysiące siedemnastego. Ma na swoim koncie dwanaście stoczonych pojedynków, z których osiem wygrał. pięć razy triumfował przed czasem, trzy razy nokautując, a dwa razy poddając swoich rywali. Krystian rywalizował do tej pory pod skrzydłami takich organizacji jak Babylon M M A, T F L czy Silesian M M A. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku wywalczył pas mistrzowski wagi lekkiej tej ostatniej marki. Blezień wejdzie do klatki K S W po dwóch wygranych z rzędu. Ostatni raz walczył w marcu tego roku i na gali Cave M M A dopisał do swojego rekordu kolejną wygraną. Albin Loweński karierę w zawodowym M M A rozpoczął w roku dwa tysiące siedemnastym.
Do dziś stoczył jedenaście pojedynków, z których siedem wygrał. sześć razy kończył walki przed czasem, wszystkie przez nokaut, a cztery razy triumfował już w pierwszej rundzie. Doświadczenie, z... Doświadczenie zbierał walcząc nie tylko we Francji, ale również w Szwajcarii i Portugalii. Bił się dla takich organizacji jak Hard Fighting Championship czy sto procent Fight. Natomiast w ostatnim czasie rywalizował pod skrzydłami francuskiej marki M M A Grand Prix.